Cześć wszystkim, moi drodzy! Zmysł powonienia i perfumy to nieodłączny element naszego życia. Każdy z nas chce bardzo ładnie pachnieć i najlepiej, żebyśmy bardzo, ale to bardzo ładnie pachnieli za nieduży koszt. Dlaczego tak bardzo podkreślam cenę? Bo jest jeden sklep w Polsce, który oferuje mega korzystne, atrakcyjne ceny, a przechadzamy się 20-30 metrów dalej w tej samej galerii handlowej i widzimy cenę na przykład 100 czy 200 zł więcej. Więc to jest powód do tego, abyśmy mogli się zatrzymać i przemyśleć sobie sprawę tak. Skoro tu jest o tyle taniej, to po co mam iść kupować tutaj? Trwałość? Inny zapach? Dzisiaj będziemy to właśnie sprawdzali. Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli pierwszej części, gdzie obiecałem, że właśnie zrobię dzisiejszy film, to tutaj w karcie powyżej sobie zobaczcie. A teraz sprawdźmy Notino, Sephora i Douglas, jak wypadną w porównaniu zapachu i trwałości. Zaczynamy. Jestem już z powrotem. Jak sami możecie zauważyć, są ze mną trzy reklamówki ze wspomnianych sklepów, czyli mamy Notino, mamy Sephorę i mamy Douglasa. I teraz, moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć na temat cen, jak one się kształtowały. Na początku zaczniemy od perfumy bardzo znanej, najlepszej podobno marki na całym świecie, czyli Chanel. 315 zł kosztowała w Douglasie, a w Notino, co ciekawe, 324 i 10 groszy, więc jest drożej. To rzeczywiście dziwne. Później mamy Mon Paris i Saint Laurent i, przepraszam bardzo, Yves Saint Laurent, tak jak się zawsze mówiło. W Notino ta perfuma kosztowała, te perfumy kosztowały 251,90 groszy, natomiast w Sephorze 355, więc mamy już 100 zł przewagi. Kolejne wyciągniemy tym razem po raz kolejny męskie, będzie to Versace Dylan Blue. Te perfumy kosztowały w Notino 179,90, natomiast w Sephorze 299 zł. 120 zł różnicy, a 179 kosztuje całość. I na samym końcu również mam przyszykowano coś dla pań, również z Versace, tym razem Bright Crystal, które kosztuje w Notino 180, równiutko, a w Douglasie 329. Więc zobaczcie, tutaj mamy praktycznie dwie w cenie jednego. Tak perfumy wyglądają wszystkie z jednego sklepu. Zobaczmy sobie, czy może na etykiecie dostrzeżemy jakieś niuanse. Pierwszym porównaniem będzie porównanie pudełkowe. Czy tutaj jakiekolwiek różnice zauważymy? Tutaj są wszystkie perfumy z Notino, tutaj mamy i Douglasa, i Sephorę. Weźmy sobie na początku Versace Bright Crystal. Jak wygląda opakowanie? Żadnych różnic i z przodu również żadnych różnic.
Nie ma nic. Tutaj też sprawdzałem. Tu jest wszystko tak samo. Mamy Made in Italy i Made in Italy. Teraz na tapet bierzemy Mon Paris. Jak tutaj wygląda opakowanie z zewnątrz i tutaj mamy różnicę. Jest inna czcionka, ale te same numery. Natomiast jest bardziej przybliżone to, co jest podkreślone CEDEX FR, jak zresztą sami widzicie, tu jest różnica. Przód taki sam, dobra. Szybkim krokiem do Bleu de Chanel, New York, Paris. Dobra, tutaj mamy to samo. Czyli na razie różnice tylko były w jednym opakowaniu. I na koniec Versace. Oj! Przepraszam bardzo, kod z tyłu mamy inny. Na Douglasie mamy wybity 92384E.D, natomiast tutaj mamy 72784JD. Czy to symbolizuje, że mamy inne partie produktu? Bo tak chyba można powiedzieć. A tak wyglądamy już z odpakowanymi perfumami, więc ten sam schemat działania, zobaczmy, jest bliska. No jest inny numer, 1834744 1927735 36 MM, zgadza się. Proszę, no to jest to samo. Okej, kolejna wjeżdża na tapet. 38R 500H 38S 603U Mon Paris. Zgadza się. Bardzo mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało w przypadku Chanel, bo tutaj jest drożej Notino. O, i widzicie, tak jak poprzednie różniły się tym kodem, tak to nazwijmy, tak te nie różnią się w ogóle. Więc tu różnic nie ma. No i zobaczmy sobie jeszcze tutaj. No i tu jest ten sam kod, co był poprzednio, czyli 72784J.D 92384E.D. No dobrze, w takim razie zobaczyliśmy sobie perfumy z bliska, to teraz szybko psikamy. Ja zakładam opaskę i zobaczymy sobie pierwszą próbę tak od razu. Dobra, to wąchamy. W takim razie pierwsze, kobiece. Ja nie powiem Ci, która, bo ja nie znam tych zapachów, ale intensywnie pachnie. Ładnie. Oj. Nie, zapach jest ten sam, ale jakby intensywność tu jest kapkę wyższa. Co to jest?
No to jest Douglas Sephora.
Tak?
Tak.
Oj. Oj! Robi się ciekawie.
Zobaczymy po 12 godzinach.
Tak, tak, to będzie najlepsze. Kolejna próba. O, Dylan Blue. Ach, to jest piękny zapach. Nie czuć, że jest jakaś podróbka.
No nie, no tu jest mocniej. Bardziej napigmentowane, czy tam nasycone tym smakiem. Rozwalę się, jeżeli tu jest Notino. Nie jest Notino tutaj? Nie. Ale mówię jak jest. Bez żadnych ceregieli, tu jest mocniej. Tu jest mniejszy zapach. Jest identycznie to samo, tutaj nie ma żadnych różnic, natomiast tu jest troszkę mocniej.
To pokażmy do kamery, że to jest rzeczywiście Notino. Pozwolisz?
Dobrze. I to jest bardzo ważne w przypadku tego testu, żebyśmy z góry nie zakładali sobie tezy, że te perfumy pachną słabiej czy coś takiego. Mówimy tak, jak jest. Jak sami widzicie, wyszło tak, więc tak mówię.
No dobra.
No dobra, dajmy dalej. No tak, nie jakoś super. Jest mocno intensywnie, ale tamte poprzednie bardziej dawały w kość. Zobaczmy teraz. To jest to samo.
Tak?
Tak, tu jest tak samo. Nie jestem w stanie określić, gdzie jest mocniej. Jest tak samo moim zdaniem. Jak na razie na etapie 5 minut. Może na etapie 12 godzin będzie inaczej, natomiast teraz nie wyczuwam różnic. No to jest najmocniejsze perfumy ze wszystkich. Te tu. Ale intensywne. Ja cię sunę. Piękny zapach. No tu jest mega intensywnie. Z drugiej strony też jest mała różnica. Po Chanel najmniejsza chyba ze wszystkich, ale jednak gdzieś tam się ulatnia zapach, że tu jest mocniejszy.
Mhm. To ściągnij teraz opaskę.
Teraz zdejmę, bo to już jest w zasadzie ostatnia, więc mogę. Zdejmuję. I tu jest Notino, a nie tu. Zapach w ogóle sam w sobie, jeżeli chodzi o estetykę tego zapachu, czy tam w ogóle jak on pachnie, jest identyczny. Tutaj nie ma praktycznie żadnych różnic, przynajmniej ja ich nie wyczuwam. Zobaczmy się za jakiś czas, zobaczymy, jak będzie z trwałością. Test robiony i dla widzów, i dla nas, żeby też móc wiedzieć, czy kupować, czy lepiej nie. Dobra. Zobaczmy w takim razie. Pierwsze wdechy pójdą. Nie straciło dużo na mocy. Bardzo ładnie pachnie. Dobrze. Ale bardzo ładnie pachnie. I teraz drugi raz. Nie ma różnicy.
Nie ma?
Nie. Myślałem, że na początku, bo byłem troszeczkę zbyt daleko od samej chusteczki. Minimalnie byłem skonsternowany, ale jednak teraz po dłuższej chwili stwierdzam, że tutaj jest remis. Jeżeli już miałbym, bo musiałbym wybierać na łożu śmierci, ktoś by przyszedł i powiedział, czy Budda, czy Allah, czy Jezus, Dymitr, musisz wybrać, by móc wstąpić do niebios. Tu jest minimalnie silniejszy zapach. I bym powiedział, że to jest Notino. Ale to jest różnica 99% i 100%. Więc jej nie ma. Zobaczmy z tej strony. Wtedy brałem wszystkie z lewej. Teraz z prawej będzie. Cóż tutaj mamy? To jest ten Bright Crystal?
Versi? Versace?
Tak.
<laughs> To jest dobre czytanie. Versace. Mam wrażenie, że pachnie identycznie tak jak poprzednio. Nie ma żadnych praktycznie różnic, jeżeli chodzi o sam początek i teraz.
Tu chodzi o to, czy one przez ten czas, jeżeli są tańsze, to nie straciły na przykład na rozrabianiu wodą i są mniej.
Tak, no i przede wszystkim na trwałości, czy ten zapach się utrzymuje, a tu? Nie no. Jak zawsze wiecie, mówię wam szczerze jak jest, bez żadnych ogródek, bez żadnego lawirowania, konfabulowania, kłamania, czy coś z tych rzeczy. Te zapachy pachną identycznie.
Ta sama nuta jest?
Ta sama nuta, no nawet nie chcę nic mówić, bo to jest 100 do 100. No ładnie, ale ten zapach stracił na wartości.
Stracił?
Ten stracił niż poprzedni. Poprzedni mocniej się utrzymuje. W ogóle mam wrażenie, że kobiece zapachy mocniej się trzymają. Mocniej, bo są takie, nie wiem, no tamte są mocniejsze. Tamte były mocniejsze, tu zapach zbastował. Zobaczmy z drugiej strony, czy też. To w ogóle ledwo co wyczuwalny. No masakrycznie słabo, nie?
Mniej.
Mniej. Jak tutaj mamy ze stówy już mamy 70, tak tu ze stówy mamy 45-50. Nie no, słabo. No tu, tak jak w poprzednich raczej powstrzymywałem się od oceny, gdzie jest co, gdyż uważałem, że jeżeli coś pachnie o 98%, a 100% to nie ma tych różnic naprawdę. Aczkolwiek tutaj są różnice i będę bardzo zdziwiony albo bardzo zasmucony. Zobaczmy, co jest gdzie. Co jest to? N. Pamiętajcie, że to wszystko jest subiektywne, a oczywiście moją subiektywnością chciałem w jakiś sposób wam pomóc w codziennych wyborach. Jeżeli mogę, to zasugerujcie się moją opinią. Natomiast uważam, że ten zapach jest słabszy aniżeli ten. Ten mocniej pachnie. No przecież nigdy nie mówię, jak nie jest. <laughs> No nie, bo czasami czuję się tak, jakbym był trochę, nie że oskarżany, ale
No tak jest w momencie, kiedy...
kiedy coś stwierdzasz tak, jak gdzieś idzie mit w opinii publicznej.
No.
Bo jednak nie staram się wzbudzić kontrowersji, tylko staram się powiedzieć, jak naprawdę może to wyglądać.
Pokaż mi te flakoniki.
Oczywiście pamiętajmy, że jesteśmy w formacie bardzo rozrywkowym i to jest chyba główna zasada.
Są inne serie perfum.
Inne serie, tak, ja pamiętam dokładnie. Tam jest 7, 8 coś, a tu jest od dziewiątki się zaczyna, tak? To jest ten flakon?
Myślisz, że to ma wpływ? Seria?
Nie wiem. Tego to już nie wiem, wiemy zbyt mało o tym, jak się produkuje perfumy, jak wygląda proces w rozlewni. Nie chcę i na ten temat raczej wolę się nie wypowiadać. Mogę tylko na zasadzie badań konsumenckich i tylko o tym chciałbym dzisiaj rozmawiać, czyli moim zdaniem te perfumy pachną mniej, to znaczy trwałość tych jest zdecydowanie mniejsza aniżeli tych. Może nie, że zdecydowanie, ale tu mamy 70% z 100, a tu mamy gdzieś z 50, 45. No kobiece, no jak one mocno pachną, ale nas robią, panowie. No robią nas tak, jak po prostu nie wiem kto kogo.
Ło! Bardzo intensywnie pachnie. Tak samo one pachną. To jest ta sama odległość, kilku centymetrów i zapach jest bardzo wyczuwalny. Przy dwóch powiewach również. Zapach moim zdaniem jest ten sam. Nie ma różnic, przynajmniej ja i mój nos je nie wskażemy. Na tej w ogóle, na tej w ogóle, na tej mniej i na tej rzeczywiście odczułem tę zmianę. Czy na jednej podstawie możemy powiedzieć, że te perfumy mniej intensywnie pachną? No chyba nie. I myślę, że to jest zbyt mała zmienna, abyśmy mogli w jakimkolwiek stopniu powiedzieć, że perfumy z perfumerii na N są gorszej jakości albo pachną inaczej, bo jeżeli chodzi o sam zapach, absolutnie to jest wszystko i to samo. Nie było praktycznie żadnych różnic, jeżeli chodzi o sam zapach. Jeżeli chodzi o trwałość, no to on w jakimś tam stopniu się różnił w niektórych poszczególnych przypadkach. Jeżeli chcecie więcej, abym jeszcze dłużej poczekał, bo te chusteczki oczywiście nie znikają, one pozostaną tutaj już na długie, długie lata. Zatem na Instagramie możecie zobaczyć, bo to będzie po tygodniu na przykład dla ciekawych bardzo tego tematu. Moim zdaniem jest naprawdę dobrze i w jednej, i w drugiej. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. Jeżeli ucieszyło was to, że, albo dla tych, którzy zapomnieli, że będzie taki test, to bardzo dobrze, bo pamiętajcie, to co wam mówię, nie zawsze można zrobić jak najszybciej. Musi przyjść do tego odpowiedni moment, ale mam to na uwadze i te filmy, które obiecałem, zawsze będę chciał, aby pojawiły się na tym kanale. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale. Pamiętajcie, aby wbić na Face'a, na Instagrama. Jeżeli podobało wam się, to wrzućcie łapkę w górę, kilka tysięcy, to zobaczymy się jeszcze jednym odcinkiem, bo mam jeden fajny pomysł. Do usłyszenia, moi drodzy, do zobaczenia. Cześć! Czy będą różnice, czy może ich nie będzie? Opaska przygotowana jest w pokoju obok. <laughs>